Historia kostki Rubika rozpoczyna się w 1974 roku, gdy to Erno Rubik, profesor architektury Budapesztańskiej Akademii Sztuki Użytkowej, wymyśla kostkę po to, by pomóc studentom zrozumieć przestrzeń. Z pozoru łatwe zadanie, polegające na ułożeniu pomieszanych kolorów kostki, okazało się dla wielu osób niewykonalne. Samemu twórcy ułożenie pierwszej kostki zajęło blisko miesiąc. Jednak po pewnym treningu ułożenie kostki zajmowało już mu tylko kilka minut. Liczba kombinacji standardowej kostki Rubika wynosi ponad 43 tryliony. Chęć ludzi do rywalizowania z innymi spowodowała coraz większe zainteresowanie wynalazkiem do tego stopnia, że pierwsza partia 5000 magicznych kostek, bo tak w owym czasie nazywała się znana dziś kostka Rubika, rozeszła się błyskawicznie w Boże Narodzenie 1977 roku. W ciągu pierwszych dwóch lat od wprowadzenia na sklepowe półki sprzedano blisko 300 tysięcy egzemplarzy magicznej kostki. W krótkim czasie stworzony został klub kostki Rubika, w którym można było usłyszeć porady dotyczące sposobu jej ułożenia, a także spotkać się z innymi graczami. Na pierwsze spotkanie u uciesze organizatorów zgłosiło się 2000 osób. W 1978 roku Tomasz Varga, węgierski profesor matematyki, zabrał ze sobą kilka sztuk kostki na Międzynarodowy Kongres Matematyków w Helsinkach. Podarował ją następnie znajomym z zagranicy. Po niedługim czasie otrzymał prośbę o nadesłanie większej ilości wraz z poradami umożliwiającymi jej ułożenie. W 1980 roku kostka pojawiła się w porannym programie BBC, który to pokazywał młodzież układającą kostkę na czas. Jak można się już domyśleć, kilka dni później kostka Rubika była najbardziej rozchwytywanym towarem w sklepach z zabawkami. 5 czerwca 1982 roku odbyły się po raz pierwszy mistrzostwa w składaniu kostki Rubika, które to wygrał 16-letni Ming Tai, osiągając czas 22,95 sekund. Obecnie rekord świata wynosi 5,55 sekundy, został ustanowiony w 2013 przez 17-letniego Holendra Matsa Valka. Wróćmy jednak do roku 80., gdy to fala popularności kostki sięgała zenitu. W amerykańskiej telewizji pojawił się program pod tytułem Rubik the Amazing Cube. Rok później w słynnym londyńskim sklepie z zabawkami Hamleysa zabrakło kostek. Zaniecierpliwieni klienci musieli czekać za najbliższą dostawą zapowiedzianą na kwiecień. Sprzedaż kostek w samej tylko Anglii przewidziano na 1 milion sztuk rocznie. Fabryka produkująca kostki na Węgrzech, pomimo iż pracowała 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, nie nadążała z produkcją. Nasycenie rynku i spadek zainteresowania kostką nastąpił w połowie lat 80. Od chwili światowego debiutu sprzedano 250 milionów kostek, nie licząc oczywiście mnóstwa podróbek. I to by było na tyle, moi drodzy. Pamiętajcie, piszcie swoje pomysły na odcinki oraz głosujcie na nie, dzięki czemu szybciej trafią do nauki na luza. Zapraszam do komentowania, oceniania oraz subskrybowania kanału. Na razie, cześć!